Ulala. Ludziska, wychodzimy. Świetne doznanie w tym autobusie miejskim, powiem wam, no. Cena bardzo fajna, atrakcyjna, ale powiem wam, no, jestem zaskoczony, jednak jestem zaskoczony ludźmi. No nie wszyscy, słuchajcie, nie wszyscy, nie wszyscy są z higieną jakby obeznani, no. Większość ludzi, wydaje mi się, wsiadła, no muszę powiedzieć, z higieną na bakier, a wiecie, o co chodzi, temperatury są wysokie, no niby klimatyzacja, klimatyzacja jest, ale powiem wam, jak się parę osób zejdzie i rozumiecie, skrzydło podniesie, no to robi się, no robi się, powiem wam, nieciekawie. Rozumiecie, już nie wchodźmy w szczególe, w szczegóły, wiecie, bo to jest rano, może dzieci oglądają, czajcie, o co chodzi. Dobra, a teraz wam wytłumaczę, o co chodzi z tymi biletami, jak się kupuje do autobusu, bo powiem wam, byłem świadkiem właśnie, jak wsiadałem, no jeden człowiek, no nie do końca, słuchajcie, jednak inteligencja nie ta sama co moja. Ja se myślę, no jakiś taki, słuchajcie, nieogarnięty, ale też nie można mierzyć wszystkiego swoją miarą, ludziska. Zaraz spokojnie pójdziemy tam, pozwiedzamy, są jakieś tarasy widokowe. No będzie dzisiaj bogato, będzie bogato, więc jak ktoś jest taką osobą bardzo zazdrosną i wiecie, aż zaciska zębiska, że drugi ma lepiej, no to ja bym proponował odejść od odbiorników, zrobić sobie kawę albo pominąć ten odcinek, no bo ja rozumiem sam, słuchajcie, ja niekiedy też, ludzie idą, wiecie, na drogie zakupy gdzieś tam w Miami, tak, słuchajcie, aż mnie skręca, mówię, za moje, za moje. I rozumiem, rozumiem tych ludzi takich, wiecie, za, zawistnych. Dobra, lecimy do maszyny i już działamy, słuchaj, ta. Nie przedłużamy. Maszyna wygląda tak. Całe szczęście nie ma teraz tłoku. Patrzcie, ona jest bardzo prosta i intuicyjna. Dobra, już wam tłumaczę, jak chcecie sobie kupić yy, kartę taką, patrzcie, taką, żeby mieć Antalya, klikacie tu i macie pięć dych. I musicie mieć odliczone pięć dych, słuchaj, ta w papierku. I tutaj ona wżera i później wam wyrzuca tutaj kartę. I to jest cała operacja, nic więcej. Dobra, my wywalamy tą i patrzcie, my już mamy, a jak chcecie ją zasilić, ja właśnie sprawdzę, ile na niej jest. Patrzcie, przykładamy tu i jest dwieście trzynaście za, y, no, załadowane na niej, bo ja przed chwilą dwie stówy, słuchaj, ta włożyłem i to samo. Kładziecie tylko kartę tak, proszę ja was, i tu wciskacie pieniążek, nie? Maksymalnie chyba to jest dwie stówy, gdzieś tu było, o, jest napisane nawet, widzicie? pięćdziesiąt, no te, te chyba nie wiem, czy przechodzą. No widać, że tutaj niby jest napisane, że w bilonie też. Wrzucacie, ona wam ładuje, pokazuje tak jak mi teraz, słuchaj, ta stan i lecicie na autobus. Autobus kosztuje, ja zapłaciłem, już wam mówię mniej więcej dokładnie, miałem czterdzieści dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem y, tych tureckich kosztuje jeden autobus tam ode mnie z dzielnicy, y, tutaj do, do centrum tego starego miasta. Powiem wam, no to chyba jest taki stały, czy przejedziecie dwadzieścia przystanków, czy przejedziecie pięć, to jest chyba taka sama cena. I ta karta też działa, tutaj jest taki z miasta lecicie, tam jest ze starego miasta całkowicie leci, słuchaj, ta taki tramwaj, fajny, taki stary. No, no nie ma klimy, nie ma klimy, więc tyłek można sobie trochę tam podpalić, ale lecicie tak, taką długą trasą pod samiutką, słuchajcie, plażę. No świetnie, a przy tej plaży jak tam jest świetnie, zresztą kto ogląda moje odcinki, to już widzieliście, że ja w Antalii to już jestem tak jakby tubylcem, albo i bardziej, albo i bardziej. No dobra, lecimy, pozwiedzamy, coś dzisiaj pokażę wam. Na razie stonka jeszcze tak się za bardzo, zobaczcie, nie wynurzyła, no bo jest gorąco, słuchajcie, gorąco. To tylko tacy idioci i desperaci jak ja latają w takich temperaturach. Normalni ludzie, nie, nie żądni wrażeń i temperatury, udaru i takich rzeczy, słuchajcie, i poparzenia słon-, słonecznego, no to jednak myślą bardziej racjonalnie i sobie siedzą w klimatyzacji albo dupsko moczą, słuchajcie, w morzu. To jest bardzo dobra opcja. Ja wczoraj moczyłem, polecam. Woda cieplutka. Dobra, zanim sobie tutaj obejrzymy, robimy aktualizację, co tam z zębami się wczoraj działo, bo zapomnia-, zapomniałem wam się e, pochwalić, co tam było wczoraj. Ale, ale daje te słońce, słuchaj, tak? I wczoraj było tak, powiem wam, poszłem na te przymiarki już takie, ale no mega są szybcy. Wczoraj byłem już na tych przy, przymiarkach, a przedwczoraj były, powiem wam, przedwczoraj robili ten skan taki, no co mówiłem, ten trzy D taki. Zresztą jak, jak was to interesuje, to zobaczcie odcinek wczorajszy i będziecie wiedzieć, o co chodzi. Zresztą chyba, chyba jeżeli będziecie chcieli odnośnie od początku do końca, żebym ja opowiedział, jeżeli to jest możliwe, słuchajcie, bo wiecie, ktoś, kto mnie ogląda, to już wie, jak mój, mój mózg jest rozbiegany i nie do końca to wszystko jakby tam się, się łączy kropka w kropkę, ale jeżeli ktoś jest dobrym detektywem, to połączy może co drugą kropkę i coś z tego pozytywnego wyjdzie. No dobra, do rzeczy. Odnośnie tego filmu, nie? Jakbyście chcieli, żebym nagrał od początku, ile kosztowały te implanty, ile to się robi. Na pytania, dlaczego tak drogo, no powiem wam, że nie odpowiem. Jak długo oczywiście mogę odpowiedzieć, ale mówię, nie pytajcie mnie, że jest drogo, czemu przepłaciłeś takie akcje. Nie, nie, ja nie chcę brać w tym udziału, słuchajcie. Ale pochwalę wam się tym, tym tylko, że za zęby zapłacone, za te implanty z tymi koronami, powiem wam, około To wyjdzie tak, no jeszcze tak nie liczyłem dokładnie, ale myślę więcej niż chyba siedemnaście tysięcy nie, nie, nie przekroczę, tak mnie się wydaje. Może nawet będzie to szesnaście, nie jestem pewien. Za ile to wam też powiem tych implantów, ile tego wszystkiego było i tam o, były takie negocjacje z tym menadżerem, słuchajcie, że ja już jestem na pewno na czarnej liście tej kliniki. Tego klienta nie przyjmujemy, bo jest więcej pytań niż roboty. No są niekiedy tacy klienci, ale ja mówię do tego, słuchajcie, menadżera, słuchaj, człowieku, ja jestem takim człowiekiem, że jak kupuję sandały czy buty, to ja do sklepu idę dziesięć razy w miesiącu i ja i tak nie potrafię ich kupić. Więc musiałem mu naświetlić, jakim ja jestem człowiekiem, słuchajcie, nie? Ale jeszcze <laughs> najlepiej dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj to było rano, patrzę, internetu mi zjadło dosyć dużo, nie? Bo ja mam też ten internet, słuchajcie, wykupowany taki te eSIM karty. Nie kupujecie tutaj w tych sklepach czy na lotnisku, no bo jest, powiem wam, drogo, drogo. Jeżeli kupujecie przez tą aplikację i sobie tam eSIM-a tak, to samemu się robi. Słuchajcie, to jest bardzo, bardzo proste. Więc jeżeli ktoś jest też zainteresowany tym internetem, jak to ogarnąć, to mogę zrobić ja, jakiś króciutki filmik, bo to nie jest jakaś tajemna wiedza, bardzo proste. To też wam opowiem. Dobra, wracamy do tych zębów. No i z tym internetem, słuchajcie, i patrzę, bo tam jakieś filmy wysyłałem w dwa dni temu, patrzę, trzy giga mi zeżarło, a kupiłem osiem. Słuchajcie, kupiłem osiem giga chyba za dwadzieścia złotych i rozpaczam jak nie wiem, nie? I patrzę teraz, ile mógłbym sobie dokupić. A pięć giga mam znowu za chyba szesnaście złotych mogę dokupić do tego, do tego, do tej karty, co mam wykupioną, nie? I mówię, o Jezu, tak drogo i tak sobie myślę, a później sobie myślę, kurde, zobaczcie, jaka to jest mentalność polska, jaka ta cebula wyłazi, nie wiem, cebula chyba, cebula i ten por od razu też z butów, że robicie zęby za siedemnaście tysięcy złotych ludziska, a nie wydacie dwadzieścia, a, a jak macie wydać dwadzieścia złotych na internet, to w ogóle dostajecie jakiegoś rozstroju nerwowego. Nie, ja nie wiem. Weźcie, powiedzcie, weźcie mi powiedzcie, że też tak macie jak ja, bo jestem przerażony tą swoją osobowością w ogóle jakąś rozbieganą. Dramat, dramat, ale widoczek mam piękny, pochwalę wam się za chwilę. Dobra, lecimy do tych zębów, co tam było robione. No i wczoraj byłem na tej aktualizacji. Oczywiście to był inny pan doktor. Powiem wam, no i powykręcali mi te metalowe, te znowu zaślepki te z tymi czpieniami. I on wkręcił mi takie, już mieli gotowe, chyba to druk, na drukarce trzy D zrobili. Wiecie co, takie białe ząbki, już to były takie bialutkie. I nałożył mi tego białego zęba, wkręcił, wkręcił tego jakby tą zaślepkę, chyba inną miał, inną miał, tak, tak, bo te moje, te stare, co teraz znowu mi je władowali, to one już leżały na tym stoliku, tak, nie policzono oczywiście, wiecie o co chodzi tutaj. Też się chyba obawiają, bo ktoś może świsnąć coś, ja bym bez zęba został, czajcie o co chodzi. No dobra, no i on powkładał tak po kolei, jeden po drugim, jeden po drugim, aż wszystkie. Nie będę wam mówił, czy bolało może, czy nie, bo cholera, mnie to zawsze boli. Naprawdę, ja mam jakiś uraz tak potężny z tymi dentystami, że mnie ciągle to boli, te zęby. I może przez to też Ten strach jednak, nie wiem, wydaje mi się, że jeżeli jesteście mniej więcej w moim roczniku albo i starsi i jeszcze żyjecie, to jest sukces, po pierwsze, a po drugie to na pewno macie traumę z dentystami, bo ja pamiętam w mojej szkole podstawowej, to powiem wam, wchodziły te wiertarki takie, co tą wodę dopiero wypuszczają, tak czajcie, były te wolno obrotowe i te szybko obrotowe zaczęły wchodzić, co, co schładzały tą wodą. Ale ta wolnoobrotowa to czaicie, prawie głowa tak normalnie na fotelu mi latała i to się tak grzała ta kość tam, o. Jeszcze to pamiętam, słuchajcie, minęło chyba pięćdziesiąt lat, nie, czterdzieści lat minęło od tej, od tej mojej traumy dentystycznej polskiej za dzieciaka, a ja jeszcze to, słuchajcie, pamiętam. I zobaczcie, jaki to ma wpływ na całe wasze życie, ludzie. Rozumiecie? I ja później widzę, że niekiedy takie, że mam jakieś życiowe niepowodzenia, a to wszystko trzeba połączyć z tym dentystą w ogóle. To był, to był ten moment złego dotyku w moim życiu i on zaowocował tymi błędnymi decyzjami w, chyba w moim życiu, tak mi się wydaje, no ale mam nadzieję, że parę jakichś dobrych też zaszło w tym moim życiu. Dobra, ale do rzeczy. Lecimy do rzeczy. No i te plastikowe zęby wam już mi powkręcał, powiem wam. Bolało mnie jak cholera i mówię, chcę, żeby mi dał ten, znieczulenie. On, naprawdę? Słuchajcie, on do mnie mówi, naprawdę. Ja już miałem odpowiedzieć, a naprawdę to ja nie płacę, czy ja za darmo to mam, człowieku? Płacę, wymagam, ludzie. I nie ma, jak jesteście, macie taką wizytę zapłacone. Pamiętajcie, drzyj, drzyjcie japę, znieczulenie więcej dawaj. I przecież to jest zapłacone, ludzie. To nie ma co się katować, absolutnie. Mówię wam. Będziecie się katować i dla kogo? Dlaczego? Dla nich tutaj absolutnie. Płacisz, wymagaj. W tej kwestii nie ma, nie ma zlituj się. I powiem wam, jaki miły po całej tej operacji, zaraz wrócimy, co tam się dalej działo, on mi mówi następnym razem, że jak będę przychodził, od razu, żeby się przypomnieć, że ja chcę znieczulenia. I to jest po prostu profesjonalne podejście, słuchajcie, do mnie. Profesjonalne. Ja już teraz mam wizytę na jutro, na szesnastą. Dzisiaj mam w ogóle Lucy, dlatego mogę sobie połazić i pozwiedzać. I wiem, że jak będę szedł i będą już, słuchajcie, mi coś do ryja chcieli tam wsadzić albo wyciągnąć, od razu mówię znieczulenie, od razu. Nie ma, że ja się będę katował i będę miał mordę, będzie mi się tak wyginać, coś krzywiła. Nie, nie. Koniec z tym. Trauma z dzieciństwa. Ja teraz chcę się, kurczę, poczuć jak, słuchajcie, jak panisko, zapłacone. No dobra, lecimy dalej z tematem. Mam już te plastikowe powkładane, no i oni dają wam takie y, gryzaki. Słuchajcie, taki gryzak i zagryzacie i oni wiedzą wtedy, czy tam się, wiecie, składa to wszystko, nie? I później on jeszcze bierze ten taki, chyba ten trzy D i jeszcze mi tak robił ten cały, powiem wam, zgryz. No oczywiście tutaj, wiecie, wary to wam tak prawie wyrywa, żeby zobaczyć dokładnie, jak to tam się wszystko ukręciło. Plastik taki później naciągają też całą mordę. Słuchaj, ta robią zdjęcie, no i pokazują wam, czy wam się podoba. No, Powiem wam, no mogłoby być lepiej, powiem wam, mogłoby być lepiej. Ogólnie nie chodzi mi o, o wielkość zęba czy coś, bo to było, no nie jestem też ekspertem. Śmiem powiedzieć, że było praktycznie idealnie, jeżeli chodzi o, o, o wygląd tych zębów. Naprawdę fajnie. Muszę przyznać, że robota dobra. Też się nie znam, słuchajcie, też się nie znam. Możliwe, jakbym był dentystą, to pewnie bym do nich nie przyszedł, ale gdybym był, to mógłbym jakoś ocenić też tą robotę, że coś tam, jakaś fuszerka czy coś. No a na razie jednak ufa. Człowiek jednak ufa. Ponoć jest, słuchajcie, gwarancja na pięć lat. Nie mam pojęcia, jak można ją dochodzić. Nie mam pojęcia, chyba z nożem i siekierą, bo tutaj w tym kraju nie ma innej opcji, ale do rzeczy. No i miałem te pozagryzańce, słuchajcie, pozagryzałem te, te, te takie papkierki, a później oni biorą taką, nie wiem, czy to była plastelino, modelina i wiecie, i ładują wam tutaj w tą szczenę całą i, za, i robicie ten zacisk, taki zagryz i, i tą zimną wodą wam tam tere, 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 tak robi, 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 no i to się wszystko takie spójne robi. Naprawdę zastyga, no ledwo, ledwo, no, no może nie ledwo, ledwo, ale otworzyłem jeszcze jakoś ostatnimi siłami, słuchajcie, gębę, no i wzięli ten cały zacisk, nie, bo to będzie pewnie potrzebne do tego końcowego, jak gdyby, wyglądu tych zębów. Ale powiem, powiem wam, jak mnie wystraszyła ta kobieta tam, bo tam było dwóch. Jeden facet tam rozmawiał po angielsku, a druga kobieta, no nie, niekoniecznie ten, ale oczywiście się tam na migi dogadywaliśmy świetnie. Ale ja tam zerkam, zerkam, wiecie, patrzę, ile on tych implantów ma, no bo jeszcze tam do tych ośmiu liczyć potrafię. No i liczę te implanty, że już tam został, patrzę, że dwa są, nie, słuchajcie, do zrobienia. I mówię, że do niego tam wy, wybełkałem jakoś, ile zostało. On mówi, że jeden, nie? A ja widzę, że są dwa. I ja mówię, ale dlaczego powiedział, że, je, że, że jeden, jak są dwa? On mówi, bo to jest jeden, dwa jakiś, wiecie, wiecie co? No, no to, to już takie tureckie, słuchajcie, podjazdy, kręcenie. Kto był w Turcji, to rozumie. Ech, tu nigdy nie jest wszystko, tu nic nie jest białe i czarne w Turcji, absolutnie. Jeżeli tam coś ma być bardziej białe, to na pewno w kierunku dla, dla nich, a nie, nie dla nas. Czajcie, o co chodzi? No ktoś, kto był i słuchajcie, byliście na rynku, pewnie coś kupowaliście, to czajcie, o co chodzi. W Turcji nigdy nic nie jest biało-czarne. To jest zawsze historia żółtej ciżemki. No dobra, ale już tam patrzę na te, słuchajcie, na te ostatnie te implanty, tak zerkam, zerkam, a nagle z boku ta baba z tym ssakiem wpada, słuchaj, tam mi do gęby, kurwa, wkłada. Ja jakżem się zerwał, aż się oni zaczęli śmiać. Ale normalnie, żem się przeraził, przeraziłem się, bo ja ze strachu skupiony na tych implantach, a tam jest, słuchajcie, z tym, z tym ssakiem tu, aaa, zaatakowałem. Ja cię kręcę, normalnie mówię do niej, kobieto, kobieto. Ja jeszcze zawału nie miałem, ale w Turcji to nie chciałbym, żeby był mój ten pierwszy raz, absolutnie.
Ale potem jakoś się atmosfera, powiem wam, tak oczyściła, wyluzowała. No i wiadomo, na koniec już mieli te wszystkie pomiary, więc ja mówię, weźcie mi, zostawcie te plastikowe, może po co to wyciągać. Później przyjdą te już z cyrkonii, no to się zamieni, nie? On mówi, że no nie, nie można. No i niestety musieli mi te plastiki powykręcać i znowu te zaślepy z tymi trzpieniami władowali mi. Czajcie, o co chodzi, to nie... Ach, te trzpienie, nie wiem. Mam wrażenie, że one są, słuchajcie, aż takie. I to wkładają i u góry ma tą nakrętkę. No nie wygląda to dobrze. Powiem wam, ja chyba nie mógłbym reklamować, nie, nie mógłbym reklamować tych implantów i polecać dla ludzi, bo widzicie, co ja wygaduję. Widzicie, co ja wygaduję na tych wszystkich kanałach, jak ktoś jedzie sobie do Turcji robić te zęby, no to w ogóle śmiech, uśmiech, szampan pity, nie wiem, może jakieś winko teges. No i za dwa dni pokazują mi brylantowy uśmiech. Nie, nie, kochana, nie, nie, kochana ani kochany, to tak nie wygląda. To tak nie wygląda. To nie jest tak cudownie brylantowo i uśmiechnięcie. To trzeba swoje przecierpieć. Dokładnie. Jak to mówią, chciało ciało, niech coś tam cierpi samo, nie? Dobra, lecimy coś pozwiedzać. Koniec tych dramatów na dzisiaj, mam nadzieję. Dobra, idziemy pooglądać jakieś widoki, powiem wam. W Turcji też nie można za bardzo stać w jednym miejscu, bo tak sobie stoję. Chciałem się zrelaksować w cieniu przed tym upałem. Powiem wam, podbija do mnie kolo z jakąś taką torbą papierową, wiecie. No i widzę, że już w ręce ma jakiś kartonik, więc <laughs> sobie myślę, będzie próba, słuchajcie, sprzedaży jakichś perfumów. No i podjeżdża i mówi, czy ja nie jestem Turkiem, a ja mówię, że ja jestem, no ale wiadomo, mówię, powiedziałem mu, że jestem, no ale po angielsku. Niestety on mówi, że nie, nie jesteś, mówi. A ja mówię, że jestem, jestem, naprawdę, tylko nie mówię po turecku. <laughs> A on się wściekł już i mówi do mnie, że jestem na pewno z Mongolii. Słuchajcie, czy ja wyglądam na osobę z Mongolii? Możliwe, możliwe. Nie, nie za bardzo znam ludzi z Mongolii. No ale mówi, czy ja chcę coś zakupić. A ja mówię, że no nie, nie, dziękuję, że nie chcę, nie. A on mówi, na pewno, no mówi, na pewno. <laughs> To lekko się wkurzył, powiem wam. Szkoda, że nie znam, a może i dobrze, że nie znam tureckiego, bo na pewno poleciały tam jakieś słowa niecenzuralne, rozumiecie, o co chodzi. Koleś wchodzi, wchodzi, chodzi, chce sprzedać w taki upał, więc jest to też dla niego niezbyt komfortowe. Myśli sobie, że tu schwycił jelenia jakiegoś. Może wygląda, słuchajcie, jakby miał pieniądz, ale pozory mylą, jak to w życiu. No myślał, że coś popchnie, sprzeda, słuchajcie, jakiś biznesik tu nakręci, a tu ja po prostu jakieś jeszcze kłamstwa mu wciskam. Dobra, lecimy, lecimy, zaraz zobaczycie tą marinę, tu, co tu się dzieje, jaki tu jest ludziska pieniądz w tym mieście, to ja nawet nie chcę gadać. Tam widzę jakieś ludzie schodzą na dół, już wam pokazuję. Patrzcie, jakie fajne tam zejście, jakieś palmy, nie wiem, czy to jakaś sutenera jest.
Tutaj mamy taki, taki tarasik, można by się herbatki, słuchajcie, napić. Piłem, bardzo dobra, nawet chyba tutaj były kiedyś, winko było spożywane, no zdarzyło mi się. Ale zaraz wam pokażę, jakie tu są ludziska, widoczki piękne. Knajpka jeszcze jest pusto, no bo tak jak już wcześniej mówiłem, w taki upał to tylko szaleńcy chodzą. O, następny jakiś ziomek pola- pomaga robić zdjęcia. Podejrzewam, że na pewno artysta. Słuchajcie, artysta, jakby ludzie se sami nie mogli zrobić zdjęcia. Kurczę, jestem trzeci raz tu. W ogóle w, w Antalii, w Antalii, Antalii. I powiem wam, zachwyca mnie. No przecież to jest pięknie. Tu jest ludziska pięknie. Marzy mi się w ogóle takie drzewko oliwne. Nie wiem dlaczego, po prostu byłem w takim gaju oliwnym w Atenach, powiem wam. Przepięknie było. Patrzcie, jaka tu jest marina odjechana, ale dzisiaj taka piękna pogoda, jest ludziska. No upajajcie się, upajajcie się i zazdrośćcie. Zazdrośćcie, bo jest czego. Patrzcie, co tam się wyprawia, a te góry tam w oddali. Tu można sobie na wycieczkę takim statkiem popłynąć. O, zaraz wam zrobię zbliżenie. O. Zaraz wam coś pokażę ciekawego. Patrzcie, ja sobie tutaj zwiedzam, a tutaj chyba jakaś ekipa filmowa mi się pojawiła. Nie wiem, czyżby to była jakaś Shakira? Weźcie, obczajcie, ale zobaczcie, co tu się dzieje. Nie będziemy jej tam oglądać tak, ale to jest jakaś profesjon- profesjonalna ludziska akcja. Patrzcie może na kobicie, ona ma jakąś tam szmatę przewiązaną. Dobra, na razie uciekniemy, żeby to też nie było tak, że my jesteśmy tacy agresywni w tym penetrowaniu tego tureckiego, słuchajcie, klimatu. Jakieś dostawy tutaj, no, tutaj macie jakiś pomnik, podejrzewam, że zwycięstwa. Oj, coś chyba ekipa filmowa, powiem wam, speszyła się, speszyła się. A tak się dobrze zapowiadało, nie wiem, możliwe, że powiem wam, klisza się skończyła w aparacie, ale myślałem, że będzie profesjonalna akcja, bo zobaczcie, tu z prawej jest ziomek, który tylko nosi, ten w środku to jest, no, wydaje mnie się, artysta, no a ta muza po lewej. No nie widziałem twarzy muzy, więc niewiele mogę powiedzieć o jej urodzie.
Ale podejrzewam, jaka muza by nie była, to uroda lepsza od mojej. No, nieważne, nieważne, lecimy dalej, ludziska, a wy się napawajcie, napawajcie tymi pięknymi obrazami tutaj. Riviery, nie, Riviera turecka to chyba plaże. O, idzie już w moim kierunku następny jakiś hochsztapler. Zdecydowanie coś może chcieć mi sprzedać. Słuchajcie, ja w poszukiwaniu tych sandałów, klapków, jak zwał, tak zwał, możliwe, że przymierzę jakieś Japonki, no tylko nie jesteśmy w Japonii, ale w Turcji. Polecam wam taki napoik kapslowany. Jak ktoś pamięta naszą wodę grodziską, słuchajcie, to jest ta sama pozycja praktycznie. W Polsce chyba zdechło, a tu słuchajcie, ma się bardzo dobrze. Ale opowiem wam, co się przed chwilą wydarzyło. Słuchajcie, <laughs> idę, idę sobie tak normalnie, wiecie, lukam coś tu cenowo, cenowo, co wygląda zachęcająco. Jestem na takiej dzielnicy chyba lokalsowej bardziej i wszędzie jak coś jest wystawione, to są ceny, a to w Turcji jest skarbem, pamiętajcie, bo przeważnie co klient to cena, no tak to wygląda. Nie oszukujmy, nie oszukujmy się, każdy chce z każdego zedrzeć jednak trochę skalpa skóry. Pieniędzy oczywiście. Ale trzeba być czujnym, ludziska, trzeba być czujnym, ale wam powiem, o co chodzi. Ziomek się drze z daleka do mnie. Pucen, pucen, pucen. No, od dzieciaka wiem, w Niemczech się bywało, że pucen, pucen to znaczy coś pucować, coś czyścić. Patrzę, ma taki taborecik, więc główkuję, główkuję, chyba mu chodzi o pucowanie moich butów. Ale patrzcie, jaka jest sytuacja. Przecież ja jestem no w sandałach, ludziskach, więc nie mam pojęcia. Więc nie mam pojęcia do końca, o co chodzi. Jeżeli ktoś jest świadomy, o co chodziło z tym pucowaniem, bo mnie się wydaje, on powinien w moim kierunku jakby zacząć krzyczeć, krzyczeć pedikir, pedikir. To możliwe, że ja bym się zdecydował, no bo widzę, że pazurska, no niespecjalnie, nie, nogi niezrobione, jak to się mówi na wyjazd. No nic nie poradzę. I jakiś taki uliczny pedikir, tylko no nie wiem, jak to z higieną tak na ulicy, słuchajcie, wziąć kopyto do obrobienia, wystawić tak na taborecie. Ten taboret, no niespecjalnie jasny, słuchajcie, niespe-, niespecjalnie jasny do obrobienia. No tak się waham, tak się waham i tak sobie myślę. Kurczę, i szukam takich, takich lnianych koszul, albo takie są koszule, nie wiem, co to za materiał. Wygląda to, słuchajcie, jak tetrowa pielucha kiedyś, coś takiego, wiecie, przewiewnego, przewiewnego, bo rozumiecie, temperatury wysokie. No jednak nie chciałbym gdzieś się wejdzie do jakiejś knajp-, knajpki, możliwe na jakiegoś kebabsa, słuchaj, ta, a jak mi walnie spod pachy, to po prostu towarzystwo zacznie mdleć. No nie wiem, chyba że jednak te kebaby mają też ten, ten swój specyficzny zapach i jednak bardziej poleci kebabem niż, słuchaj, ta spod pachy. No tak, tak, takie moje rozterki dnia, jak to się mówi, ale zaraz się tu rzucam, widzę na szmaty te lokalsowe. Już były kapcie za, słuchajcie, sto pięćdziesiąt, więc to wychodzi jakiś czternaście, może trzynaście złotych, więc chyba nie ma dramatu. Aby, aby pięć dni pociągły. Słuchajcie, ja więcej nie potrzebuję, bo w tych się, kurczę, troszeczkę palę i przydałyby mi się takie, no do zajechania jeden krok, jak to mówią. Dobra, lecimy, zaraz się widzimy. No i nie wiem, jak z tym pedikir, cały czas się waham. Słuchajcie, muszę wam powiedzieć, niestety z tych zakupów poległem totalnie. Totalna klapa dzisiaj, nieporozumienie w ogóle. Planowanie dnia było totalnej bani, bo trzeba było na plaży dupę wyłożyć, słuchajcie, wymoczyć trochę w soli te wszystkie wągry <laughs> możliwe. Od razu bym się lepiej poczuł, a nie ładować się, słuchajcie, na ten hol zakupowy, gdzie to nie miało żadnego sensu i było skazane na totalną porażkę na samym początku, ale niestety ja cały czas muszę się, muszę się ponownie przekonać o czymś, o czym ja bardzo dobrze wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Co tu mamy za drzewo jakieś, słuchajcie, wygląda jak nasz troszeczkę klomp, ale jakieś takie, zobaczcie, jakieś takie mechate, jakby kiwi. Dobra, nie będę dotykał, bo jeszcze może mnie coś, słuchaj, ta tutaj porazić, a jeszcze parę dni mam być, nie? Czajcie, o co chodzi, nie ma co się tak dyskwalifikować na ten trzeci dzień, ale w ogóle dzisiaj to mi się morda, słuchaj, też cieszy z tego względu, że nic mi w ryju dzisiaj nie będą grzebać. No, powiedzmy ci, ci dentyści, całe szczęście, od razu mi humorek wrócił. Mam, no słuchaj, ta niby Turcja, widzę taka opalenizna kalifornijska, co myślicie? Sekcja komentarzy jest wasza, wiecie co? Będziemy już kończyć ten odcinek, ale jeszcze wam pokażę, no takie wiecie, żeby było zazdro, fajne widoczki, bo jestem w takim eleganckim parku. Już wam pokazuję.